Cześć, tutaj Rolo, a dzisiaj będziemy grać z Bigfoota. No, takiego nie do końca, bo takiego. Czyli idziemy najpierw na tego łatwego, tak?
No, ja Gana?
Nie.
Drugiego? Czy ten pistolecik mam wziąć?
Nie. Pistolecik, ale chodź, idziemy na tego łatwego.
Okej, bo ja biorę tego mojego sztumpera. Ale to jest ten trudne.
Patrz, mam jakieś okularki. Patrz, jakie to jest kozackie!
Co?
To wykrywa w ogóle.
Gdzie masz okularki?
To one tam leżą w domu.
Są! Okej!
Ty, Bigfoot biegnie! Można widzieć to.
A jak to mogę wyłączyć?
Klikając na to samo.
W tym czasie znika po prostu.
Dobra, Kacper, ja. Gdzie ty oddajesz strzały?
Przez przypadek.
Dałeś Bigfoota tak z Lola.
No. Bo zapomniałem ciała w tej grze.
Już ci powiem. Bigfoot do ciebie!
Na mnie? Aha, teraz go wycelować.
Ja nie mam tego.
Ja go trafiłem? Czy ty go trafiasz?
Też. O. Dobra, jest. Tylko ścisz to, please, bo to jest. Z kim ja rozmawiam w ogóle przez telefon?
Głośno?
Nagrywanie ekranu, ale z kim ja rozmawiam?
Z nikim. To teraz idziemy na tego medium, ale on nie był na statystyki.
Medium, medium, medium.
Ten jest medium.
Medium, medium.
Ten ma health high, ale ma speed lowa i damage lowa. A ten ma wszystko na medium.
No właśnie, więc idziemy na medium.
Okej, ja idę za tobą. Ha, hopka.
Widzę go przez okularki specjalne.
Spoko, też go widzę. Czy ja go stąd trafię? Nie trafię. Bo wystarczyło wycelować.
O!
Co? Czy on nam zżera zapasy?
Nie wiem, ale właśnie biegnie w moją stronę.
Strzelasz się z nim?
On gdzieś jest.
Zamkły.
Hitnąłem go w mgły.
Okej.
Powinien gdzieś uciec niedaleko.
Mi się skończyły te okulary, jak coś.
Mi też.
Ale już mi się generują. O, ale Roland jest auto shot.
No właśnie, możesz tego też wyłączyć, jak chcesz. Ale nie zżało. Pamiętasz nasz plan? Który robiliśmy zawsze?
No ja mam okulary.
Pułapka? I czekamy przed tym.
Te okulary, ja go nie widzę.
Przed pułapką.
Jedź! Minimalnie.
Hitnąłem go.
Pistoletu go.
Znaczy, trafisz go? Ja też. Próbuję. To jest.
Znał i to idzie w kierunku naszego domu.
Ty, gościu, jeden leży Bigfoota, dobra.
A, bo my...
Myślałem, że go skitnęliśmy.
Widzę twój. Lecę.
Ale są dwa domy w ogóle, lol. Jest?
Ty zero o tym nie wiedziałem? Nie wiedziałeś? Przecież my do tego szliśmy, Kacper, Bigfoot, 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 Bigfoot.
Już.
Trzy domy, tam jest trzeci dom jeszcze.
No to jest trzeci, czekaj.
Nie, tam jest! On nawet mnie nie hitnął.
Aha, mnie hitnął, ja nie wiem kto.
Nie ma mamu.
Ja mam Roland.
To mi... Dobra, ja biegnę do naszego domu.
Czekaj, a w tym nie ma? Już ten też może być.
Nie ma tam zawsze amu.
To ja powiem, że tu są. Jest pistolet maszynowy. Jest apteczka. I są pułapki, ale amunicji chyba nie ma. No amunicji nie ma w tym domku.
Co, hitnął cię?
Nie.
Dobra, bo słyszałem już taki dźwięk.
Uleczyłem się po prostu.
Dobra, jest 80 metrów, 70.
Kurde, do sztucera nie mam amunicji.
60, 50 prawie.
Do sztucera mam tak mało amunicji.
A ja mi się powoli kończy sprintowo ten dom.
A do mnie leci Bigfoot!
Czemu tu są cztery domy tak w ogóle? Który z nich to jest nasz?
Ogólnie Bigfoot do mnie leciał.
Który z nich to jest nasz?
No, ty idziesz w stronę domu.
Roloto disconnected?
Mnie wywaliło.
Co?
Ta gra jest nienormalna. Mnie po prostu wywaliło.
Chodź szybko, Roli Team. Kurde, który to jest z tych domów?
Wojn.
O, Roli Team. Dobra, kurde.
Roli Team hasło to jest jeden.
Czy to jest ten hard? No takie pytanko.
Nie masz,
No nie!
nie masz amunicji?
No nie, jeszcze.
No wchodzę do jakiegoś.
O kurde.
Zabiłeś tego medium?
No! No zabiłem go, hitnąłem.
Spoko, z mojego pistoletu go zabił. Joinuję.
Malusiego.
Ja joinuję, jestem w domku.
Serio? Na pewno?
Tak, biorę okulary.
A gdzie jest ten hard? Wiesz, czy nie?
No bo nie! U mnie ten medium ma jeszcze trochę życia.
On jest hitnięty.
Raz, dwa, trzy. Potrzebuję tej mojej.
Roloto disconnected.
Znowu! Jezus, jakie to jest głupie!
Dobra, więc to będzie chyba na tyle w tym odcinku. Cześć!